Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Roblox w grę Pet, Pet Peł, Pet Pose, o no, Pet Pose i dzisiaj będziemy kręcić kołem fortuny, bo mam bardzo dużo. Już wydropiłem chyba cztery huge. Serio z tego. Ja nie wiem jakim cudem. I tylko tego jeden raz, ale jest też dwa procent i na, i na huge też dwa procent. Dobra, kręcimy, zobaczymy, może coś wydropię. Kręcę tymi, bo ich mam najwięcej. Ale widać, że się ich nie pozbędę. Tych muszę się pozbyć, bo one też mało warte są na Trading Plazie. Już myślałam, że heal będzie. <clears throat> Później wam pokażę, jakie huge wydropiłem. Jeżeli byście chcieli, to będę mógł więcej robić odcinków z, z tej gry. Ogólnie z Robloxa niż shorty, bo ja sobie shorty najwięcej nagrywałem. czternaście odcinków to może nie jest dużo, ale w shortach łatwiej się, najłatwiej się wybić. Dobra, spróbujemy konika, co? Lecę. Później wam pokażę, gdzie farmić te coiny, bo ja wam pokażę, ile ja ich mam. Chwila. Ja mam ich miliard. Także no. Ej. O, już myślałem. Nie wiem, no, ten chyba jest najrzadszy. No nie, dropem. Ciągle to samo. osiem, osiem razy zakręciłem. Super. Dobra. I, i, i. A, krab. Ej, krabów w ogóle mam mało, tak szczerze. Bardzo mało. Więcej huge już dropem. O, niedługo tyle samo dropnę. Jak powiedziałem, tak się stanie. Dobra, wolę zakręcić. O, oho. Już myślałem. By było wiarygodne źródło. No nie, dlaczego jak zawsze nim kręcę, żeby dropnąć huge, to wypada mi ten sam. No to jest najgorsze uczucie. Przecież one są... One mają rap chyba z osiem. No może nie. Ale mało bardzo. No nie wierzę, no za chwilę wyrzucę komputer przez okno.
Dobra. Jezu, ile ja ich mam? Co to jest? Jakaś armia. Z tej armii powinno być huge. Bo ja te huge będę później sprzedawał, bo one pięć milionów osób ma je. No wiecie. One nie są już drogie, one po osiem robuxów chodzą. Czysty biznes. No, huge najbardziej ludzie się skuszają. Okej. O, już myślałem. E, je, mój nick to jest, już wam pokazuję, to jest ten mój nick. W sumie wam powiem, jeżeli nie widać na telefonie. To jest Miki, na samym końcu dwa i. Bez spacji to będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Bez spacji A, małe. No dawajcie, ja będę przyjmował, będziemy mogli razem grać w różne gry. Jeżeli ten filmik się jakoś wybije, to będę... Nie, pod tym macie odcinkiem, nie zostaje subskrypcja, a łapkę, bo później będziemy te pety sprzedawać. I jak, jak w sumie teraz sprzedam kilka, ale po nagraniem, ale jeżeli dobijecie chociaż trzy łapki w górę, bo wiem, że będzie ktoś chociaż oglądał, no to wtedy wydam Robuxy. Mam pięćdziesiąt i za to mogę kupić jakieś huge, których nie mam, bo wczoraj kupiłem bardzo dużo. Czy kupiłem? No malutko, no. Niektórzy to mają bardzo dużo, ale bym chciał się wbić do topki w tej grze. I wam pokażę sposób, gdzie można zarabiać dla początkujących, ale to trzeba mieć huge takiego dobrego dość. O, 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 nie. O, tak zrobię. Hurra, już się ich pozbywamy. Aha, znowu on. Okej. Okay. Już się trochę martwię. I tak szczerze, zagrajmy sobie tym najsłabszym. Jeszcze tego huge'a nie mam. No myślałem, że będzie, ale przelatywało. No w ogóle dla widzów będę mógł sprzedawać huge po trzy robuxy na przykład. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma bardzo mało robuxów, no to wiecie, do kogo się zgłosić. Napisać komentarz, nick, zaproszę do znajomych, przyjmiesz. Wchodzimy na Trading Plaza i wiesz, co się dzieje.
O, o! Nie, no, nie wierzę, no. Ech. Dobra. Kręcimy. Proszę, żeby był huge, żeby każdy wiedział. Jestem zawiedziony. No niestety bywa. O, sześć minut nagrania trwa. sześć minut kręcę. Super. A zamiast tego kręcenia będzie coś innego. Bo każę, mam małe lagi, bo mam słaby net. Ale zobaczcie ten czat. No właśnie. Jeszcze był większy. Dobra, po pokażę wam moje pety. Dobra, to są te, to znacie, wiecie. I to tak. Huge tak wyglądają. Yy, o, tego właśnie kupiłem za dwieście robuxów. No, zero robuxów kosztuje i zero osób go ma. trzydzieści robux, bo tego ma, to jest ten huge black cat. Mało osób go ma, już jest, nie wiem, czy jest do zdobycia. Pewnie jest, ale mało osób go zdobyło. No, tego wydropiłem. Wydropiłem tego, tego, tego i tego. Ja chcę zobaczyć, jak on wygląda w ogóle. Ej, ładnie! Podoba mi się. Policzę nam huge'a. trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście huge mam. I zarabiam tam te coin. Te coiny zarabiam właśnie tam, bo musisz po prostu lecieć yy, tą, tym balonem, ale musisz mieć takiego huge'a. Pisać ci mega. Albo chociaż mieć tutaj huge musi być, ale nie może mieć znaku zapytania. Chyba też to tak działa. Ale nie dostaję się tam z tego levela. Nie wiem dlaczego nie dostaję. No to kręcę. Te najsłabsze huge będę sprzedawał, bo one są mi niepotrzebne. O tak.
<clears throat> A z obrazka ładnie ten huge wygląda. Ale ja bym... Ale on jest w sumie mało wart, bo jak cztery miliony osób go ma. Z iloma tysiącami. Ja bym chciał krabika, bo krabik też jest chyba mało wart. Mhm. O, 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 nie, gówno. Dobra. To chyba sobie zakręcę rybą. Nie. Ja muszę to wydropić. Na odcinku. No nie. No nie wierzę, no. Dlaczego mi to się nie dropi? Ja cię kręcę. No nie. Byłem tak blisko. Proszę, dam radę, dam radę, dam radę i dupa. Nie dam rady. Ale do tych mam farta. Proszę, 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 proszę. No, chyba twórcy gry mnie nie lubią, albo te koło. Mi pies w ogóle chrapie. Ale tak śmiesznie. Dobra. Teraz, teraz wyleci. Na sto... Na sto zero zero procent. Teraz wyleci na dziewięćdziesiąt, na pięćdziesiąt procent może wylecieć. No nie wyleci. Na czterdzieści procent. Okej. trzydzieści procent. Okej. I teraz będzie, moim zdaniem, teraz zróbmy dwa procent na huge'a i pewnie wyleci. Hi, hi, hi. I nie. Ale tak szczerze, trudno teraz mi się, mi się wydrapia te huge. Już czterdzieści razy otworzyliśmy i nie ma żadnego huge'a. Ja może zatrzymam i pokażę, jeżeli, jak już wydropię.